Starts the celebrations! Big crash.
He gets to the right place at the right time.
Cześć Wam. Dzisiaj parę słów ogólnie na temat mojej wizyty w Koszycach na Słowacji, gdzie brałem udział w Polish Poker Cup. Do wygrania pula sto tysięcy euro. Za pierwsze miejsce to było około sto tysięcy złotych. Natomiast co, co ciekawego muszę powiedzieć, mianowicie numer jeden. Ja nie jestem, nie byłem i prawdopodobnie nigdy nie będę pokerzystą. Nigdy nie planowałem zresztą być zawodowym pokerzystą. Ja traktuję poker jako fan. Ja tam pojechałem po prostu na chwilę urlopu, ponieważ od początku roku praktycznie żadnego urlopu nie miałem, non stop tylko praca. Właściwie stałem się pracoholikiem i lubię to robić, to co robię. Czyli siedzę, godzinami przeliczam różne rzeczy. Natomiast w momencie, kiedy idę grać w turnieju pokerowym, traktuję to jako po prostu zajebistą zabawę i nic więcej. I y, oczekiwanie ode mnie, żebym ja grał matematycznie, czyli to, co robię zazwyczaj na co dzień, kalkulując różne rzeczy, e, no może i było z-, błędne, to znaczy z waszej strony, e, może tego oczekiwaliście, ale e, ja po prostu nie przykładam się do gry pokerowej, matematycznej gry pokerowej, a to dlatego, że tracę wtedy tą przyjemność e, z tej zabawy. E, no i kilka takich słów chciałem wam powiedzieć, że obejrzałem samego siebie, co, czego, czego nie lubię robić, ale, ale obejrzałem samego siebie, patrzyłem, faktycznie moje decyzje były e, fatalne. One były nie tylko fatalne w skutkach, ale też były w ogóle e, fatalnie zagrane. E, troszeczkę się stresowałem, pierwszy raz w życiu występowałem na stole telewizyjnym. Koniecznie chciałem coś pokazać, bardziej w stylu show niż w stylu jakiegoś świetnego zagrania. E, I, i, i po prostu karty na to nie pozwalały. No, karty na to nie pozwalały, a jak człowiek koniecznie chce coś pokazać, to tak to wygląda, tak to się kończy.
Ale o paru zagraniach, których akurat stół telewizyjny nie uchwycił, muszę wam opowiedzieć, ponieważ jestem w ogóle typem gracza, e, jestem bardzo ekspresyjny i w momencie, kiedy gram w pokera, bardzo dużo mówię. Jest to z reguły moją przewagą, że potrafię gdzieś tam psychologicznie wywrzeć jakiś tam wpływ na, na grę, dlatego też w internecie mnie nie interesuje w ogóle gra w pokera. E, nie ma tej interakcji z przeciwnikami, nie można sobie pożartować, nie można się pobawić dobrze, a na żywo, na żywo jak najbardziej. E, no i opowiem wam dwie takie e, śmieszne, bardzo śmieszne sytuacje, e, a może nawet trzy, bo, bo e, warte są wspomnienia. E, mianowicie <clears throat> w momencie, kiedy awansowałem, gdzie ponoć w legalnym pokerze dwadzieścia osiem tysięcy osób z całej Polski startuje w legalnym pokerze, tyle jest zarejestrowanych zawodników w różnych miastach, oni wszyscy grają o te pakiety, ludzie wygrywają te pakiety, w skład takiego pakietu jest pięciogwiazdkowy hotel na trzy dni, trzy doby znaczy się. I wiadomo, hotel ze śniadaniem, z, hotel z świetnym spa. W ogóle naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jeżeli chodzi o hotel Hilton w Koszycach. Bardzo dobrze wypocząłem. A poza tym, jak już taki pakiet się udaje wygrać, w każdym praktycznie mieście są takie zawody pokerowe, jak się taki pakiet udaje wygrać, no to później się awansuje, ma się te jedno, takie jedno z tych miejsc, które już gwarantuje ci udział w tej fazie takiej, można powiedzieć, nawet nie tyle półfinałowej, co ćwierćfinałowej. No i w Koszycach było tysiąc trzysta dziesięć osób startowało, z tego co pamiętam, trochę ponad tysiąc trzysta. I faza ta kolejna polega na tym, że z tych tysiąca trzystu osób trzeba wyeliminować dziewięćdziesiąt procent, a dziesięć procent przechodzi do tak zwanego półfinału. To jeszcze nie, z tego nie ma materiałów live, czyli nie ma po prostu stołu wideo. Natomiast parę słów, bo wielkim sukcesem dla mnie jest to, że w ogóle udało mi się do tych stu trzydziestu awansować z tysiąca trzystu, mimo że jestem amatorem, totalnie amatorem pokera. Nie podejmuję decyzji książkowych. To też wynika z wielu różnych kwestii, ponieważ testuję sobie własne rozwiązania. Zawsze tak robiłem, że nie szedłem na skróty, nie brałem gotowych rozwiązań, nie, nie patrzyłem, jak inni coś robią, tylko zawsze szukałem jakiegoś rozwiązania własnego, później odrzucałem to rozwiązanie jako nieprawidłowe, później znowu szukałem kolejnego rozwiązania. Tak też w taki sposób się w życiu uczyłem. Uczyłem się e, znajdywać patenty właśnie. E, no i grę w pokera też traktowałem troszeczkę na zasadzie wymyślania sobie własnych teorii, własnych strategii e, i testowania sobie tych strategii na graczach.
I niektóre nawet bardzo, bardzo fajnie mi wychodziły. Robiłem sobie różnego rodzaju żarty też. Natomiast w pewnym momencie, kiedy mi bardzo nie szło, w tym dniu, tym pierwszym eliminacyjnym, kiedy już startowałem i z tego konkretnego dnia z dziewięćdziesięciu czterech zawodników trzeba było wyciągnąć dziesięć procent, czyli dziewięciu zawodników miało awans do tego dnia półfinałowego, który już później widzieliście. No i wyobraźcie sobie, że startuję tych dziewięćdziesięciu czterech zawodników, no nie idzie mi strasznie, bo tam startowy stack to pięćdziesiąt tysięcy w żetonach, z tych pięćdziesięciu tysięcy parę razy doszedłem do stu pięćdziesięciu, do dwustu, natomiast z góry zamierzenie mam takie, że gram bardzo agresywnie, czyli albo idę na pierwsze miejsce, albo żadne, więc też i szastałem tym stackiem, parę razy się skracałem, no i skróciłem się już na dwie minuty przed końcem late regu, skróciłem się do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy. No i mając te pięćdziesiąt osiem tysięcy, gdzie w ogóle też wybitnie mi karty nie szły, stwierdziłem, że po prostu wystartuję sobie w kolejnym dniu, bo znaczy tak jakby kolejny, w kolejnej fazie eliminacji, bo można było w różnych fazach startować. I ta kolejna faza eliminacji zaczynała się o godzinie osiemnastej w czwartek, a ta faza się jakby już kończyła, więc stwierdziłem, że z pięćdziesięcioma ośmioma tysiącami to ja nie chcę się męczyć, więc powiedziałem, że wrzucam w ciemno all-in. No i wrzuciłem w ciemno pięćdziesiąt osiem tysięcy all-ina, dostałem call, okazało się, że mam as król, udało mi się podwoić, już miałem sto szesnaście tysięcy, ale średnia w żetonach to dalej było dwieście tysięcy, więc y, było to dosyć mało, więc stwierdziłem, że ponowię i jeszcze raz zagram w ciemno all-ina. Zagrałem jeszcze raz w ciemno all-ina, co bardzo ciekawe, dostałem dwa calle. Y, call po mojej lewej, później po mojej prawej również call i zrobiła się pula ponad trzysta tysięcy w żetonach. I ponieważ dwóch graczy, którzy mnie skolowali, mieli jeszcze żetony, to też pokazano flopa. No i flop wyszedł dziewięć cztery dziesięć. No, absolutnie w moim range'u, jak to wiedzą ci wszyscy, że rozgrywam e, różne karty, przeróżne, nawet te najgorsze. Chyba największa satysfakcja to jest właśnie wygrać z jedną z najsłabszych kart, o czym za chwilę. No i yy, spada flop dziewięć cztery dziesięć. No i ko-, jed-, jeden zawodnik powiedział czekam, drugi powiedział all-in. No to tamten spasował, no i następuje showdown. Ten zawodnik, który wsunął all-ina, pokazuje, że ma dwa króle. Ja jeszcze nie wiem, co mam. No i otwieram pierwszą kartę, patrzę, o, dziewiątka, to już jestem żywy. Następna karta czwórka, o, dwie pary, no nie? No i tak się potroiłem. A potem już zacząłem grać mądrze. W cudzysłowie mądrze. <laughs> No. Dalej grałem agresywnie, ale już troszeczkę z, z innymi kartami. Udawało mi się wrzucać nawet hurtowo zawodników po dwóch w jednym rozdaniu. I w pewnym momencie E, przychodzi tournament dyrektor i mówi, że zostało nas wszystkich dziesięciu, trzeba wyeliminować jeszcze jednego gracza i pozostała dziewiątka ma awans, czyli już miejsca płatne, czyli już mają awans do tych stu trzydziestu najlepszych zawodników. I mówię, dobra, okej. Przeliczono moje żetony, okazało się, że mam milion czterysta w żetonach, co jest bardzo, bardzo dużym stackiem, milion czterysta w żetonach. I oczywiście prowadziłem, miałem najwięcej żetonów. Druga osoba po mnie miała siedemset pięćdziesiąt tysięcy żetonów. I wyobraźcie sobie, że zasiadamy wszyscy do stołu finałowego, dziesięcioosobowy stół, jedna osoba odpada i dziewięciu awansuje. Więc ja sobie żartem mówię, panowie, wy sobie grajcie, wy sobie grajcie, a ja idę sobie po drinka. Mam nadzieję, że w tym czasie już tam ktoś tam zostanie wyeliminowany. Możecie mi tam blindy ściągać i tak dalej. Blindy wtedy były małe, jeszcze cztery osiem były, cztery osiem tysięcy. No i poszedłem sobie po drinka. Zamówiłem sobie drinka, spaliłem sobie papierosa i wracam z powrotem na salę. Patrzę, mówię, a no panowie, to wy jeszcze nikt nikogo nie wykończył, chyba muszę wam pomóc. No i siadłem do tego stołu, otwieram karty swoje, patrzę, dwa siedem off. Jak wiecie, najgorsza możliwa ręka. dwa siedem off. Czyli dwa siedem nie w kolorze. No i dobra, ale słowo się rzekło. Powiedziałem, że im pomogę wyeliminować jakiegoś zawodnika. Poszedł raise dwadzieścia tysięcy, call dwadzieścia tysięcy, jeszcze jeden call dwadzieścia tysięcy. No to jak ja już słowo rzekłem, to też mówię call dwadzieścia tysięcy. No i pula razem z ante osiemdziesiąt osiem tysięcy. Flop spada dwa, dwa, dziesięć. No to dobra, mówię. Na początek mówię, czekam. Kolejna osoba check, kolejna osoba check i ostatni do decyzji gość, który ma drugi stack po mnie, ma siedemset pięćdziesiąt tysięcy w stacku. Myśli, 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 myśli i sobie tak kalkuluje, że jeżeli wszyscy czekają, to on jak wrzuci all-ina, to po prostu będzie, e, wszyscy spasują i zgarnie sobie osiemdziesiąt osiem tysięcy. I w pewnym momencie mówi all-in. A ja mówię call. Na co on? Co? Ja pokazuję dwa siedem, on co kurwa? <laughs> No i tak wstał od stolika, no i e, w ten sposób się pomnożyłem, bo już mu turn już mu nic nie pomógł, miał tam chyba i tak jeden procent szans, e, turn mu nic nie pomógł, musiałby dostać albo dwa asy, albo dwa króle, e, już był dead. No i tak od razu w jednym rozdaniu e, doprowadziłem do wyłonienia całej dziewiątki. Przy okazji po, tak mówili, że jest to rekord stacków, z którym ktoś awansował do Day dwa, to się mówi, czyli do półfinału. Ponad dwa miliony miałem stack i, i, i to, to po prostu był jakiś tam rekord, w ogóle wszyscy się zadziwiali. No, był to oczywiście przypadek yy, i bardzo dużo szczęścia, nie tylko To, że ja tutaj jakieś tam cudowne umiejętności miałem, absolutnie nie. No ale udało się awansować do tego, do tego dnia. Po czym jeszcze, jak wystartowaliśmy w tym półfinale, czyli tych stu trzydziestu najlepszych, płatne miejsca już były od dwustu pięćdziesięciu euro wzwyż. To więc ludzie się wzajemnie eliminowali, paru pomogłem, troszeczkę sobie jaj porobiłem, a tuż przed stołem telewizyjnym powiedzieli do mnie: Buki, wchodzisz na stół telewizyjny, ale pod jednym warunkiem. Masz nic nie gadać. Bo ja cały czas gadałem, cały czas robiłem sobie jaja i tak dalej. Powiedzieli, że wejdę na stół telewizyjny, a mam nic nie gadać. No ja mówię, no dobra, no okej, zgodziłem się, ale powiem szczerze, bardzo, bardzo mi to przeszkadzało. Nie miałem tego flow, którego zazwyczaj, które zazwyczaj mam. No i też kart też nie miałem za bardzo za, za fajnych, więc podejmowałem decyzje takie, sądząc, że moi przeciwnicy nie znają przecież moich kart, więc pomyślałem sobie, że będę blefował. No i starałem się wyblefować graczy. No, yy, skończyło się to dla mnie, jak sami wiecie, sami widzieliście. Yy, widać przecież jest na tym, na, jest link, można sobie obejrzeć to. To <laughs> sam jak oglądałem, to faktycznie yy, decyzje nie były mądre, po fakcie łatwo powiedzieć, ale nie zmienia faktu to, że ja bardzo, bardzo fajnie to przeżyłem, jestem zadowolony z tego wyjazdu. E, najwyższe moje miejsce w historii, jeżeli chodzi o turnieje takie, e, rzekłbym, międzynarodowe, bo tam było też sporo Słowaków, Węgrów, e, Rumunów, e, Niemcy byli, e, Szwed jakiś widziałem, że był, Fran- Francuz jakiś tam był, także było sporo, sporo różnych nacji, no i Czesi wiadomo też, i Ukraińcy. E, Okej. E, więc e, było fajnie, ale na, powiem wam jeszcze tylko jedną taką krótką historię odnośnie, jak już gadamy o pokerze. E, to też była historia taka, e, ona się odbyła w Bratysławie, e, to było dwa lata temu, e, gdzie pierwszy raz w życiu pojechałem na taki turniej i w jeszcze fazie jakiejś tam średniej, można powiedzieć, e, bez, bez tego awansu do półfinału. Miałem już sporo żetonów i po mojej lewej też miał gość bardzo dużo żetonów. Znaczy ja miałem około trzystu tysięcy, a gość po mojej lewej miał niecałe trzysta tysięcy, bez, bez tam dziesięciu powiedzmy. No i e, <clears throat> również podobna sytuacja. Otwieram sobie rękę, patrzę, dwa dziesięć off. No i mówię, dobra, będę grał tak jakbym miał kartę jakąś tam, wymyślę sobie w zależności od tego, co będzie na flopie, to będę tak grał, jakby sugerując, że mam to czy tamto, co wypadnie na flopie. No więc y, zacząłem rejzować.
Po mojej lewej dostałem call, gdzieś tam również dostałem call. Zebrała się dosyć fajna pula. Spada flop dwa, cztery, sześć. Czyli zahaczyłem, można powiedzieć. Zahaczyłem, miałem parę dwójek. Jest to dosyć słaba karta, nie, więc w dalszym ciągu nie jestem mocnym zawodnikiem. Natomiast zakładając, że, znaczy to jest taka moja strategia była przyjęta, jeżeli ja zagram preflop raise, to yy, wszyscy z niskimi kartami wyrzucą te niskie karty, więc jeżeli spadnie niski flop, to będę wiedział, mniej więcej będę miał informacje o tym, co mogą mieć osoby, które grają w tym, bo mogą co prawda mieć parę i trafić seta, ale yy, najprawdopodobniej yy, zrzucą niskie karty, zostaną tylko gracze z wysokimi kartami. To trochę się pomyliłem, ale to często, często to skutkuje. I wyobraźcie sobie, że no jest ten, jest ten flop dwa, cztery, sześć. Przy czym czwórka i szóstka jest w treflach. No i yy, no mówię, dobra, to ja trzeba kontynuować, trzeba blefa. Więc zagrałem za kolejne parędziesiąt tysięcy. Nie pamiętam, chyba dwadzieścia osiem tysięcy czy coś takiego zagrałem. I po mojej lewej gość zrobił call. A tamten trzeci spasował. Więc pula już się tam zebrała z, tym, z tymi wcześniejszymi, ponad sto tysięcy się zebrała pula. No i, yy, no i spada czwarta karta. Czwarta karta spada na stół. Dycha karo spada na stół. Czyli patrzę, ja mam dwie pary. No to teraz trochę się sytuacja zmienia. Teraz to ja w takim wypadku muszę blefować, że blefuję. Czyli po prostu raczej po, muszę pokazać, że, że nic nie mam, żeby po prostu yy, zawodnik uwierzył w to, że nic nie mam i żeby wyciągnąć od niego jak najwięcej żetonów. Mając dwie pary, jest to już mocna karta na ternie, posiadając dwie pary, e, postanowiłem, myślę, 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 postanowiłem, że najłatwiej będzie mi zablefować, jeżeli zagram all-ina, to, to zawodnik pomyśli sobie, że jestem słaby i chce go wyrzucić. Więc e, zagrałem all-ina, po czym zawodnik po mojej lewej myśli, myśli nad tym, czy skolować, czy nie, i wyjmuje karty, normalnie przed siebie wyjmuje karty. Pokazuje, że ma trzy pięć w treflach. A jak wiecie, flop to było dwa, cztery, sześć, czyli już miał strita, a czwórka z szóstką była w treflach, czyli jeszcze miał yy, wejście do pokera. Jeszcze miał, nie dość, że miał strita, to miał jeszcze wejście do pokera z dwóch stron. Czyli okazuje się, że ja jestem w totalnie kiepskiej sytuacji. Mam tylko dwie pary, gość po lewej ma strita. Ale co gość zrobił? On pokazał karty, przed podjęciem decyzji się zastanawia, wyjął karty i pokazał je.
Po czym jak ja powiedziałem, że zgodnie z zasadami to jest pas, to jest spasowanie kart, nie wolno wywierać na przeciwniku, yy, znaczy yy, czytać reakcji przeciwnika, pokazując swoje karty przed podjęciem decyzji, czyli na przykład pokazuję swoje karty, chcę zobaczyć, jak ty zareagujesz na to, co ja mam, a potem ja podejmę decyzję, czy mam skolować, czy wrzucić all-ina, czy, co, czy jakiekolwiek zagranie wykonać. Jest to niedozwolone i coś takiego skutkuje automatycznym zrzuceniem kart. Więc tak też zacząłem wnosić, że to jest pas. Kilka osób natychmiastowo mi poparło, że to jest pas. Gość oczywiście od razu schował karty. No i automatycznie nawet no, większość była po mojej stronie, że to są zrzucone, zrzucona ręka, że to jest spasowane i cała pula idzie żetonów do mnie. No, e, oczywiście matematycznie byłoby mi całkowicie na rękę to, żeby wziąć te żetony, zważywszy, że gość miał strita. E, no, gość się kłóci, że nie, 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 bo on tutaj chciał skolować i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, nie, nie, to jest, to jest absolutny pas. Przychodzi tournament dyrektor i mówi do mnie coś po angielsku. Ja, ponieważ ja angielskiego bardzo nie lubię, to mówię do niego, żeby mówił do mnie po polsku. E, <laughs> no ale e, on dalej coś tam mówił po angielsku, ja mówię, że nie, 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 są mistrzostwa Polski, ja sobie nie życzę, żeby ktoś mówił ten, bo przyjdzie pan z tłumaczem, mówię, e, ewentualnie może pan do mnie mówić po słowacku. No więc przyszedł inny tournament dyrektor, tłumaczył mi po słowacku, że tutaj mają jakieś tam swoje zasady i tak dalej, i tak dalej. To, to ta wymiana dyskusji trwała około dziesięć minut, także e, dosyć było głośno bu- i burzliwie. No i ja w pewnym momencie e, z takim spokojem powiedziałem, dobra, chuj tam niech ci będzie, mówię do krupiera, daj dychę tref, no nie? Piątą kartę, daj dychę tref, no nie? Po czym krupier wyjmuje dycha tref. No, gość wstał i rzucił krzesłem i wyszedł, no nie? To taka śmieszna sytuacja, bo tam wszyscy zareagowali takim po prostu, no była akcja, jazda do dzisiaj zresztą mówią do mnie daj dychę tref, daj dychę tref, <laughs> no nie, bo yy, po prostu dużo osób to widziało i, i, i też niezapomniana akcja. Yy, no ale to tak, ten odcinek był luźnym odcinkiem w celu sprostowania tylko tego, ty, tej mojej gry, którą czytałem po komentarzach, oceniacie jako bardzo, bardzo złą. Ja nie zaprzeczam, natomiast moja gra jest moja <laughs> i jest mi z tą grą dobrze, to znaczy ja po prostu bardzo dobrze się bawię. Im gorsze mam karty na ręce, tym większą satysfakcję sprawia mi gra i przyjemność wygrywania z taką gorszą kartą, a reakcje moich przeciwników, kiedy odpadają, są dla mnie bezcenne i, i chyba to jest naj, największa rzecz, po co ja gram w pokera w ogóle. Także e, tyle na temat pokera. E, bawiłem się świetnie i zapraszam do tego, żeby jednak e, zarabiać na bukmacherce, a poker traktować jako czystą przyjemność. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.